Cześć, dzień dobry. Mathieu van der Poel po kolejnym starciu Tytanów, starciu z Tadejem Pogacarem, wygrywa ósmy monument w karierze, wygrywa Paryż-Roubaix. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w wyczynowym kolarstwie. Kończymy ten czas, ten spektakularny czas od Strade Bianche, w zasadzie od Mediolan Sanremo, kiedy obserwowaliśmy właśnie starcie tytanów. Trudno powiedzieć, czy jeszcze w najbliższych latach zobaczymy tak ekscytujący sezon wiosennych klasyków, kiedy dwóch najlepszych kolarzy świata tydzień w tydzień ściga się raz w terenie odrobinę bardziej sprzyjającym jednemu, raz w terenie odrobinę bardziej sprzyjającym drugiemu. Wymieniają ciosy, windują poziom sportowy kolarstwa szosowego na jakieś absolutne, absolutne wyżyny. Paryż-Roubaix, Piekło Północy, te wszystkie przymiotniki, które znacie, te wszystkie historie, które słyszeliście w wielogodzinnej relacji, wyścig legenda, wyścig wyjątkowy, wyścig szczególny, który został faktycznie, ten poziom szczególności i wyjątkowości został w tym roku po raz kolejny przesunięty dalej. Co wydarzyło się na trasie, zanim Mathieu van der Poel po raz trzeci z rzędu wzniósł ręce w geście triumfu na torze kolarskim w Roubaix? Jak zawsze były kraksy i defekty, tych kraks i defektów było dużo, tych kraks i defektów było dużo jeszcze przed najtrudniejszymi sekcjami. Już na trzecim odcinku brukowanym, te na początku nie są aż tak wymagające jak te w dalszej części rywalizacji, ale tam zawsze jest jakaś dodatkowa nerwowość. Defekt miał Ganna, w kraksie, w kraksie leżeli Van Aert i Philipsen. Gannie generalnie dużo czasu zajęło dołączenie do peletonu i to nie był jego dzień ewidentnie, albo no, coś, coś z nim było nie tak, albo po prostu to nie był jego dzień, albo zjadły go nerwy, albo po prostu jego dyspozycja już nie była tak wysoka jak jeszcze kilka tygodni temu. Tak czy inaczej Filippo Ganna no, de facto nie liczył się w tym wyścigu. Inni kolarze Ineosu próbowali walczyć, ale im do końca nie szło. Philipsen i Van Aert dołączyli, dołączyli w miarę sprawnie. Philipsen odegrał kluczową rolę w atakach Van der Poela i w supportowaniu go w najważniejszych momentach. Van Aert momentami puszczał koło, puszczał koło w Arenbergu. Ostatecznie zmierzył się z Madsem Pedersenem w rywalizacji o trzecie miejsce, więc nie tak źle, choć tę rywalizację przegrał, ale powiedzmy, że był gdzieś w grze. Jeśli chodzi o dalsze kraksy, na sto siedemdziesiąt dwa kilometry przed metą leżał też Matej Mohoric. Było naprawdę dużo ostrego ścigania, dużo rywalizacji, dużo ataków. Tam z przodu jechała oczywiście ucieczka dnia. Natomiast to do zasady aż do Arenbergu, a raczej do sektora poprzedzającego Arenberg, czyli do Haveluy. Tak naprawdę sytuację kontrolowała ekipa Treka, wspierana przez, wspierana przez Alpecin. No i ta praca zawodników ekipy Treka nie była, nie była bezpodstawna, ponieważ Mads Pedersen ewidentnie dobrze się czuł, bo właśnie na tym sektorze poprzedzającym Arenberg zaatakował Pedersen dość, dość mocno tak naprawdę, to było, pamiętamy, dość wcześnie. Poprawił Pogacar, ale nic z tego, nic z tego nie wyszło. Była to taka pierwsza próba sił. Van der Poel ewidentnie, ewidentnie kontrolował sytuację i tutaj można było zauważyć już po raz pierwszy, że Pogacar, chociaż jest super mocny, to jednak Bruk i Paryż-Roubaix to nie jest jego naturalne środowisko i już nawet na wyjeździe z tego sektora pojawiła się taka niewielka, niewielka strata, którą musiał kasować. To były te dwa trzy metry, ale być może, być może kumulacja, kumulacja tego zmęczenia gdzieś dała efekt w dalszej, w dalszej części. Tak czy inaczej, przed Arenbergiem mieliśmy już w zasadzie wyselekcjonowaną sporą grupę faworytów, bez Ganny, który dalej musiał gonić. Arenberg rozpoczął bardzo mocnym, bardzo równym tempem Pogacar. Przez połowę Arenbergu prowadził grupę. To nie było takie super wściekłe tempo, bo w połowie przyspieszył Van der Poel i ten atak był no, niszczący i to on tak naprawdę zrobił selekcję, to tam zaczął tracić Van Aert, tam też pojawiły się za jego plecami, ale <laughs> pewnie już tego nie słyszał, kolejne defekty, tam defekty mieli Politt, mieli Milan, a po wyjeździe z Arenbergu Van der Poel przyspieszył jeszcze raz i to jest charakterystyczne dla tegorocznego Paryż-Roubaix, że poza tym ściganiem na brukach było też sporo ścigania na, na sekcjach asfaltowych pomiędzy, tak jak w wyścigu kobiet zresztą, ale, ale właśnie tutaj kolarze szukali przewagi gdziekolwiek. Myślę, że może się to wiązać z tym, że właśnie chcieli zrobić wyścig jeszcze trudniejszym, że już na tym zmęczeniu po wyjściu z bruku dokładali jeszcze, żeby zrobić dodatkową selekcję. Po wyjeździe z Arenbergu mieliśmy taką i po, po, po tym ataku Van der Poela, kiedy się wszystko zjechało, mieliśmy takich kilkunastu, kilkunastu mocnych kolarzy na czele, no i w zasadzie to wiadomo było, że to już jedzie z tej grupy, będziemy mieli zwycięzcę Paryż-Roubaix, w zasadzie, czyli w zasadzie już po, po Arenbergu. Następny sektor Pontgibaud, bardzo znany, bardzo spektakularny, z tym mostem, wiaduktem kolejowym pomalowanym napisami upamiętniającymi zwycięstwo Duclosa Lassalle'a.
Kolejny wściekły atak Van der Poela, ale właśnie po wyjeździe z sektoru. I za nim pojechali Pedersen, Bissegger, Philipsen, no i oczywiście Pogacar i mieliśmy piątkę i już było wiadomo, że to jest ta piątka, która, która jedzie po metę. Tutaj no Bissegger złapał się jako potencjalny czarny koń, ale trudno było się spodziewać, że on tutaj coś zrobi. Tak czy inaczej, no fajnie, fajnie, że tam był, bo to dodawało trochę, dodawało trochę kolorytu. Na sektorze piętnastym, siedemdziesiąt jeden kilometrów przed metą, defekt ma Pedersen. Tam była taka sytuacja znów w zakręcie, że nie wiadomo było, czy to był błąd Van der Poela, ale prawdopodobnie było to związane z, z defektem Pedersena. Zrobiła się przerwa. Pogacar tam zaczął przyspieszać, to było siedemdziesiąt jeden kilometrów przed metą. No, Pedersen wypadł, Pedersen wypadł z gry przez ten defekt, natomiast no, Van der Poel w zasadzie bez żadnego problemu skasował różnicę, która się zrobiła do jadącego mocno Pogacara. No i pokazał tutaj, że nawet jeśli będą jakieś problemy, to prawdopodobnie on tego dnia jest od Pogacara lepszy, mimo że Pogacar jechał w bardzo, bardzo agresywny sposób. Wkrótce do Pogacara i Van der Poela dołączyli Philipsen i Bissegger. Natomiast Bissegger dosyć szybko po kolejnych przyspieszeniach stracił kontakt. Tych przyspieszeń było w zasadzie co niemiara, co chwilę, co chwilę Pogacar i Van der Poel testowali się, testowali się nawzajem. No i dojechali kolarze do pięciogwiazdkowego, jednego z tych najtrudniejszych sektorów, do Mons-en-Pévèle. I tam po przyspieszeniu Van der Poela, kolejnym testującym Pogacara, odpada z czołówki Jasper Philipsen, zmęczony pracą, pogonią w pierwszej części wyścigu. No i czterdzieści pięć kilometrów do mety po raz kolejny w tym sezonie na czele mamy dwóch najlepszych kolarzy na świecie. Pogacar z Van der Poelem jadą bardzo mocno, jadą bardzo mocno, testują się nawzajem, czy to są jakieś takie wyraźne skoki, czy to po prostu są jakieś takie mocniejsze zmiany na bruku. To jest pojedynek gigantów, to jest pojedynek herosów. No i na sektorze dziewiątym, tutaj pamiętajcie o tym proszę, że sektory odliczamy od mety, czyli w, ta symboliczna kostka, już po prostu brukowany miejski bruk w Roubaix, to jest sektor numer jeden, zatem dziewięć sektorów przed metą. Pogacar znów przyspiesza przy wjeździe na sektor, jest prawy zakręt i on ten prawy zakręt a to przestrzeliwuje, a to w nim się nie mieści, uderza w barierki. Van der Poel lepiej ten zakręt przycina, widząc co się dzieje.
Pogacar stwierdził, że no widział motory, które jadą na wprost, bo motory po prostu ustawiały się w tym zakręcie, gdzie było troszkę szerzej na poboczu, żeby przepuścić kolarzy i myślał, że tam jest na wprost. No trochę jego wina, mimo wszystko tutaj wyszedł ten brak doświadczenia, jakby na to nie patrzeć. Van der Poel tak z chwilą zawahania czeka momencik, ale zaczyna jechać. Pogacarowi nie idzie najlepiej zmiana roweru, no i zaczyna tracić. Utrzymuje przez chwilę równą stratę do Van der Poela, ale ten takich kilkunastu sekund, ale ten tę przewagę zaczyna powiększać i powiększać i powiększać, a niespełna dwadzieścia jeden kilometrów przed metą Pogacar na asfaltowym odcinku ma defekt, zmienia rower, no i już jest posprzątane. Van der Poel jedzie, jedzie jak po swoje, zwiększa przewagę do ponad minuty. Nie przeszkadza mu nawet fakt, że na Carrefour de l'Arbre sam ma defekt i również no, w taki niezbyt sprawny sposób zmienia rower, ale jest w zdecydowanie lepszej dyspozycji i jedzie, jedzie do mety, jedzie jak po swoje. Na torze w Roubaix ma ponad minutę przewagi. Celebruje trzecie z rzędu zwycięstwo w Paryż-Roubaix. Jest tytanem Paryż-Roubaix, jest tytanem wyścigów klasycznych, tytanem wyścigów brukowanych. Pogacar dojeżdża do mety z zakrwawionym nadgarstkiem. To jest no, ikoniczny, ikoniczny moment, kiedy ten ekstremalnie drogi zegarek Richarda Mille na jego nadgarstku jest tuż nad białą, zakrwawioną rękawiczką. Tak czy inaczej jest drugi, a finisz o trzecie miejsce kolejną minutę z tyłu z Van Aertem wygrywa Mads Pedersen, pechowiec tego wyścigu. Jestem bardzo ciekawy, jakby to wyglądało, gdyby jechał z Van der Poelem i z Pogacarem. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o przebieg rywalizacji. Działo się bardzo, bardzo dużo. Defekty, choć miały wpływ na przebieg rywalizacji, to realnie o niej nie zadecydowały. Van der Poel jest wybitnym klasykowcem. Między Van der Poelem i Pogacarem jest osiem do ośmiu, jeśli chodzi o zwycięstwa w monumentach. Pogacar ma szansę wskoczyć na trzecie ex aequo z innymi zawodnikami, między innymi z Seanem Kellym w kwestii wygranych w monumentach już po Liège-Bastogne-Liège i samodzielnie objąć trzecie miejsce po Lombardii jesienią, ale do tego trochę czasu, nie skupiajmy się na tym w tym momencie. Pogacar jest pierwszym aktywnym w sensie urzędującym zwycięzcą Tour de France od czasów Ediego Merckxa, który stanął na podium w Paryż-Roubaix. Natomiast Van der Poel, tak jak powiedziałem, no jest zawodnikiem specjalizującym się w wyścigach klasycznych i nawet jeśli Pogacar będzie, będzie miał tych zwycięstw więcej przez to, że po prostu no, lepiej radzi sobie albo po prostu jest zawodnikiem, który jest w stanie walczyć w tych górzystych klasykach, czyli w Liège-Bastogne-Liège i w, i w Lombardii, no to Van der Poel może być spokojnie porównywany, jeśli chodzi o jakość swojej jazdy w klasykach, zwłaszcza w klasykach brukowanych z Rogerem De Vlemingiem. I tak, no, oglądamy po prostu najwybitniejszych kolarzy w historii. Oczywiście jest Merckx, jest De Vlaeminck, był Hinault i tak dalej, i tak dalej, ale to, co oglądamy, to, to są najwybitniejsi kolarze w historii. Jesteśmy w tym szczęśliwym momencie, że możemy oglądać najlepszych z najlepszych. To jest absolutnie złote, diamentowe, platynowe, brukowane pokolenie kolarzy. To jest przyjemność po prostu oglądać, oglądać na ekranach to, czego nam dostarczają. Pojawiają się oczywiście pytania, czy Tadej Pogacar może kiedyś wygrać Paryż-Roubaix. Fizycznie jest do tego zdolny. Tak pokazał. Jeżeli jesteś drugi w Paryż-Roubaix, to znaczy, że możesz ten wyścig wygrać. Może być tak, jak z Mediolan Sanremo, że on tego wyścigu wygrać nigdy, tego wyścigu wygrać nigdy mu się nie uda, natomiast myślę, że ma do tego bliżej, natomiast wymaga to kilku zmian od Pogacara. To nie jest już ten Pogacar żółtodziób jak kilka lat temu, który atakował cały czas o każdą sekundę na każdym kilometrze wyścigu w zasadzie, co powodowało problemy na trasie Tour de France. Na trasie Tour de France już stał się tym bardziej wyrachowanym zawodnikiem. Jeśli myśli o Paryż-Roubaix, musi być tym bardziej wyrachowanym zawodnikiem również na trasach wyścigów klasycznych. On tutaj stracił bardzo dużo energii. On stracił bardzo dużo energii, o czym już wspomniałem, właśnie na elementach technicznych, na zakrętach, na wyborze drogi. Jest ekstremalnie mocny, tak? On zrywał super mocnych, dużo cięższych od siebie kolarzy, zrywał pędząc po bruku. Natomiast co Van der Poel jest na bruku w swoim naturalnym środowisku. On pokonując zakręty, pokonując dziury, wychodząc, wyjeżdżając z tych sektorów brukowanych, niemal za każdym razem miał nad Pogacarem odrobinkę przewagi. Może ten błąd Pogacara, to przestrzelenie zakrętu, to nie była kwestia tylko właśnie motocykli, które pojechały nie tak jak trzeba, tylko jakiejś kumulacji zmęczenia, chwili dekoncentracji związanej z tym, że on Po pierwsze, to tempo było bardzo wysokie cały czas, ale po drugie, oprócz presji, pod którą stawiał go Van der Poel niemal co chwilę, to jednak właśnie Pogacar musiał nadrabiać te takie niewielkie, niewielkie elementy, które spowodowały ostatecznie, że popełnił błąd. I myślę, że w takim ostatecznym rozrachunku to właśnie zadecydowało o tym, że to Van der Poel, który po prostu jest lepszy w takim terenie wciąż, wygrał ten wyścig. Czy Pogacar, czy Pogacar wróci na, za rok? Powiedział, że nie wie. Myślę, że jeśli będzie chciał wygrać Paryż-Roubaix, to będzie musiał przejechać go jeszcze dwa, trzy razy. Ewentualnie może się zdarzyć tak, że Van der Poel będzie miał gorszy dzień, będzie miał trochę pecha, będzie miał trochę słabszą drużynę. Pogacar tak, Pogacar potrzebuje mocniejszej drużyny. Po raz kolejny właśnie to Philipsen był w kluczowych momentach z Van der Poelem, supportując go fizycznie, supportując go psychicznie, dając przewagę taktyczną. Oni tworzą razem niezwykły duet, e, agresywny trzeba powiedzieć, bo tak jak rozgrywają finisze na Tour de France, no to woła o pomstę do nieba i o relegację często jednego lub drugiego, ale oni się znakomicie uzupełniają. Drużyna Alpecinu jest zbudowana na wyścigi klasyczne i na sprinty właśnie pod Van der Poela i pod Philipsena. Drużyna Emiratów Arabskich ma tą ekspertyzę rozłożoną na wiele frontów. No równocześnie w kraju Basków ścigał się o zwycięstwo Almeida. Oni mają znakomitych górali, mają też świetnych klasykowców oczywiście, ale myślę, że by wygrać taki wyścig jak Paryż-Roubaix, nie w jakiś sposób dzięki szczególnemu zbiegowi okoliczności, tylko faktycznie mocą i przewagą, tak jak robi to drużyna Alpecinu, to musi upłynąć trochę lat, trochę lat specjalizacji. Szkoda, szkoda, tak jak wspomniałem, że z tej rywalizacji wypadł Pedersen, wyglądał znakomicie. Ja się troszkę przed wyścigiem obawiałem o jego formę, no bo on błyszczał już na trasie Paryż-Nicea, błyszczał w tych pomniejszych, w tych pomniejszych klasykach, gdzie Van der Poela i Pogacara nie było, ścigał się dużo więcej niż oni. No i de facto formy mu starczyło, formy mu starczyło, zabrakło mu odrobinkę, zabrakło mu odrobinkę szczęścia. Co istotne, zobaczymy jak ta kontuzja nadgarstka Pogacara, mam nadzieję, że tutaj nie będzie nic złego i wróci do formy. Pogacar już przeleciał samolotem do Monako, o ile się nie mylę, żeby złapać chwilę oddechu, ale tak naprawdę już za parę dni mamy Amstel Gold Race, potem Walońską Strzałę i Liège, Bastogne Liège i Pogacar nie zwalnia. Natomiast zwalnia, zwalnia Van der Poel, który jak co roku będzie ścigał się mało. Obaj spotkają się pewnie dopiero na Tour de France, gdzie Van der Poel będzie wspierał Philipsena. Być może po drodze będzie się ścigał w kolarstwie górskim w, na Pucharze Świata w Nowym Mieście.
Tu zobaczymy, jak to będzie, bo z tymi deklaracjami Van der Poela w M T B różnie bywa, i w startu w M T B różnie, różnie bywa, no natomiast właśnie Pogacar, mimo tej super intensywnej wiosny, którą ma i tych najcięższych wyzwań, tych najcięższych wyzwań, które podejmuje, za chwilkę wraca w Ardeny. Klasyki ardeńskie uwielbiam, klasyki, klasyki ardeńskie są ekscytujące do oglądania, tam wchodzi w grę również ten element znów porównywania czasów podjazdów, mocy na podjazdach, nie tylko ta stricte taktyka, e, którą obserwujemy na Brukach czy w Mediolan Sanremo, e, ale realnie no, ze względu na to, że Pogacar nie będzie miał tego drugiego równorzędnego sobie rywala, e, choć ma wrócić Evenepoel, to klasyki ardeńskie kolejny rok z rzędu prawdopodobnie będą, jeśli chodzi o poziom emocji, nieco w cieniu Mediolan Sanremo i Bruków. Ale to nic, zachęcam Was do tego, żeby śledzić również ardeńskie klasyki, bo one mają wiele uroku. A kto wie, może Pogacar jednak przytłoczony, ciężko taką presję wytrzymywać przez tyle tygodni. Od Strade Bianche, które przyszło mu powiedzmy stosunkowo łatwo, ale pamiętajmy, że Pogacar, że Pogacar tam leżał, również miał upadek. Od Strade Bianche to jest tydzień w tydzień ciągła presja i ta ciągła rywalizacja na tym ekstremalnie wysokim poziomie, te ciągłe oczekiwania, te ciągłe pytania do tego treści, które Pogacar wrzuca w sociale w ramach takich no, gierek, gierek ze swoimi rywalami, a że trenuje tutaj na takim odcinku brukowanym, tu bije koma i tak dalej, i tak dalej. Więc ta ciągła presja, która na nim jest, może spowodować, że w Ardenach znajdzie się na niego mocniejszy, choć realnie rzecz ujmując, trudno w to uwierzyć. Także moi drodzy, kończymy Paryż-Roubaix, kończymy Paryż-Roubaix, znakomite Paryż-Roubaix, rewelacyjne, z, właśnie z walką tytanów, z walką herosów, z rywalizacją jeden na jeden dwóch najlepszych kolarzy na świecie i muszę powiedzieć to po raz kolejny. Cieszę się, że mogliśmy oglądać historię kolarstwa na żywo. <laughs> Dziękuję Wam uprzejmie, kłaniam się nisko i do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce.